Cześć! Dla wszystkich osób spragnionych nowości mamy odpowiedź Lenovo w zakresie mobilnych stacji roboczych z jedenastą generacją procesorów Intel. Dzisiaj pokazujemy Wam ThinkPada P piętnaście generacji drugiej. Jest to odświeżona wersja generacji pierwszej, od której jeśli chodzi o rozmiary, absolutnie niczym się nie różni. Zmienione zostały rzeczy, których się wstępnie nie widzi. Procesory i karty graficzne. ThinkPad P piętnaście to najbardziej wydajna mobilna stacja robocza w ofercie Lenovo. Jeżeli potrzebna jest jednostka do zadań specjalnych, najbardziej wymagających obliczeń, najbardziej wymagających projektów, obliczeń maszynowych, czegokolwiek, co tylko można wymyślić, ThinkPad P piętnaście jest dobrym wyborem. Producent wyposażył te modele w najbardziej wydajne podzespoły. Przede wszystkim procesory Intel, w tym przypadku już jedenastej generacji, do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów pamięci RAM oraz karty graficzne Quadro już na architekturze Ampere. Standardowo dla jednostek bazujących na procesorach Intel mamy w tym przypadku do wyboru serię od Intel Core i pięć, w tym przypadku jedenaście pięćset H, sześciordzeniowy dwunastowątkowy, przez i siedem, na przykład jedenaście osiemset pięćdziesiąt H, po i dziewięć nawet jedenaście dziewięćset pięćdziesiąt H. Dla osób wymagających większej stabilności systemu dostępne są również procesory serwerowe z serii Xeon, w tym przypadku W jedenaście osiem pięć pięć M oraz W jedenaście dziewięć pięć pięć M. Jeśli chodzi o karty graficzne, to P piętnaście G dwa obsługuje najbardziej wydajne moduły, które są na ten moment dostępne na rynku. Zaczynając od NVIDIA T tysiąc dwieście, będącego naturalnym następcą Quadro T tysiąc, przez R T X A dwa tysiące, A trzy tysiące, A cztery tysiące, aż do R T X A pięć tysięcy. W przypadku P piętnaście nadal mówimy o trzech dyskach M dwa, natomiast jeden może już obsługiwać technologię P C I Express generacji czwartej. Podsumowując, pod kątem przeznaczenia P piętnaście G dwa nie zmieniło się niczym od swojego poprzednika. Nadal jest to dobry wybór dla każdego, kto potrzebuje wydajnej jednostki do zabrania w teren czy do pracy stacjonarnej przy podłączeniu na przykład za pomocą stacji dokującej do zewnętrznych monitorów. Jeżeli jesteś przyzwyczajony do rozwiązań Lenovo ThinkPad, to w przypadku P piętnaście G dwa zdecydowanie nic nie zaskoczy Cię, przynajmniej negatywnie. Na tym poziomie zaawansowania nadal pozostajemy przy sprawdzonych rozwiązaniach zarówno pod kątem chłodzenia, klawiatury, obudowy, między innymi jej wytrzymałości, jak i ekranów.